Restauracja hotelowa to surowa baza idealnie wypełniona designem. Okazuje się, że nawet jeżeli mamy cegłę na wszystkich ścianach, na suficie, to jest naprawdę mocny element. Można dodać jeszcze więcej i jeszcze więcej i nie zrobić bałaganu. Na podłodze mamy drewniany parkiet ułożony w jodełkę, na ścianach odzyskaną cegłę, a do tego, moi drodzy, takie patenty, a właściwie kawałek historii. Ta cała ściana została obita skórą i to nie byle jaką skórą. Prawda jest taka, że w ten sposób właściciele i projektanci chcieli pokazać, jak kiedyś te skóry oprawiano, jak kiedyś je zdobiono. To jest tradycyjna technika. Zobaczcie też, jak fantastycznie to wygląda na górze, gdzie ta skóra jest po prostu wycięta. Dlaczego mamy skórę? Dlaczego mamy tutaj krowę? No więc restauracja słynie z wybitnej wołowiny, więc gdzieś te akcenty kulinarne przeniosły się też na wnętrze. I znowu mamy tutaj dużo biżuterii, no takiej biżuterii, której używamy przy urządzaniu wnętrz. Na przykład takie lustro jest mocno biżuteryjne. Nie dość, że odbija światło, to jeszcze dzięki temu, że ma tak dziwną formę, kompletnie zmienia przestrzeń. Biżuteryjne są też te lampy, zobaczcie, takie małe dzieła sztuki, rzeźby. Dmuchane kamienie, które podświetlone idealnie rozbijają przestrzeń na suficie. Na początku powiedziałam, że restauracja jest hotelowa, ale to jest nie do końca prawda, bo jest ona otwarta też dla gości z zewnątrz. Dzięki temu, że mamy tutaj kilka małych sal, spokojnie można zamknąć jedną i wtedy jest bardziej prywatnie, bardziej intymnie, ale zobaczcie, jak wygląda reszta tych części, bo są piękne. To korytarz łączący wszystkie sale, a także główne wejście do restauracji. Zwróćcie uwagę na te niesamowite rzeźbienia. Z jednej strony są to ozdoby na ścianach. Zobaczcie, drewno na okrągło, naprawdę świetna robota. Ale też w taki sam sposób zrobiono szafkę. Tutaj są wyeksponowane alkohole. Na uwagę zasługuje też podłoga. No, nie jest to klasyczna podłoga z cegły klinkierowej, to jest nie ten kształt, który znamy. Wygląda absolutnie fantastycznie. Projektanci szukali długo kogoś, kto by wykonał na zamówienie takie właśnie płytki i na szczęście się udało. Zdawać by się mogło, że wnętrze, gdzie mamy cegłę na podłodze, cegłę na suficie, będzie ciemne i przytłaczające. No to jest korytarz. Ale dzięki temu, że jest tutaj mnóstwo luster, jest naprawdę też jasno. Zobaczcie, lustra pojawiają się tutaj, lustro pojawia się na górze. Nawet ta lada jest lustrzana, tym razem jest to lustro postarzane. A jeżeli chodzi o dekorację, to w tym oto pięknym zwierzaczku, w nosorożcu też odbija się światło.